Ja będę grał Wiktora. Jest to pająk, który nie ma nóg, bo wyrwały mu złe ludzie nogi.
Gram Karolucha o imieniu Banderas. Nie, przepraszam, Antonio. Jestem jednak Antoniem. E, moja rola ogranicza się jedynie do jednego słowa, jakim jest opa. W sumie nic więcej nie mówię.
No to ja gram mrówkę, która jest wiecznie zapracowana i wyrzucili ją z korporacji, ponieważ pracowała jak całe mrowisko. No i ogólnie w spektaklu ona cały czas pracuje na maszynie, zwraca uwagę na inne postacie, lecz no wiecznie jest zapracowana.
Ja jestem Daria, jestem poczwarką, co widać. I wychodzi, wychodzę jako piękny motyl, ale no, na samym początku jestem właśnie w kokonie, strasznie mam mało wiary w siebie i wynika z tego różne, różne śmieszne sytuacje wynikają.
Ruszamy się trochę.
Pewnie ma kulawy los, zamiast kwiatek trawy płot i na skrzydłach kiczowate. Brzydka plamka, się wyszlaczek. Chyba też mu śmierdzi luz i spod pachy na gust. Chude ręce, krótkie nogi, odwłok jak stąd do podłogi.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Siusiu, majtek, frajer, pompka.
Pusta głowa.
Mała trąbka.
Równo.
Siusiu, majtek, frajer, pompka.
Głowa, a trąbka.
Czemu służy? Przede wszystkim służy e, dzieciom. Dzieciom, aby rozwijały się w, w materii teatru, w tej przestrzeni teatralnej, aby nabyły umiejętności jednocześnie tanecznych, jednocześnie dramatycznych, wokalnych, a wszelkiego rodzaju a, jakby działań, które są związane bezpośrednio z teatrem, tak? Aby nabrały tych umiejętności i od w sumie zawodowców, aby no, coś zaistniało w nich, żeby nagle się nauczyły czegoś robić, aby Dostrzegły, że jest inny świat, jak wygląda świat przede wszystkim teatralny, od, od, od podszewki, od kulis, jak w tym wszystkim funkcjonuje i scenografia, i grupa techniczna i tak dalej, także mogą poznać jakby całą gamę i przestrzeń jakby teatralną, tak, w ciągu tych dwóch tygodni. Każda część ma osobno chodzić, tak? Żeby nie było dwóch takich samych, dwa razy nie robić tego samego. Uwaga! Każdy się zastanawia i jedziemy. I ruszamy. Powoli. Takie dziwne. Wszystko osobno chodzi. Jeden ruch, jedną częścią ręki. Pamiętajcie, że macie oko, język. Niestatycznie. Moż-, można w dół schodzić, podnieść nogę. Garb. Język. Staccato. Raz, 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 raz. Dla mnie sama technika nie, nie wyraża niczego, bo jest po prostu pusta. E, sama technika nie potrafi nic, przynajmniej w moim przekonaniu, powiedzieć dalej. Czy jakieś bardzo wyimaginowane rzeczy, które tylko tworzą moje podświadomości. Dla mnie najważniejszy jest przekaz, co mam do powiedzenia konkretnie, w jakim celu i do kogo. I kto z tego czerpie, kto się z tego uczy. Bo tak zmieniamy świat.
Viva, viva rewolucja, tak zawsze stanąć światu. Koniec ciągłym narzekanie, marudzenie, kompleksami. Viva, viva rewolucja, niech król świat się cieszy z nami.